Siemano widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku na kanale, bardzo długo wyczekiwanym przeze mnie, przez was myślę. Dawno nie było odcinku, ponieważ zajęło mi to bardzo dużo czasu. Było trochę tych papierów do podpisywania, roboty było z tym, ale już jest nowy nabytek, stoi już za mną, za plecami. A jeszcze przed tym, gdy wam go pokażę, strzelcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli film wam się spodoba. No i co? Wbijajcie na TikToka, na Instagrama, bo teraz będzie się tam pojawiać dużo więcej też takich treści. No, a nowym nabytkiem jest kombajn. Kombajn marki Claas. Claas Lexion. Tak się prezentuje z zewnątrz. Claas Lexion 5400. Zaraz go tutaj też szczegółowo, no może nie jakoś wybitnie szczegółowo, ale będę chciał go omówić. Header długości 7,7 metra, a więc wchodzimy sobie chyba do kombajnu, co nie? Myślę, że chcecie zobaczyć, a więc już do niego tutaj sobie wejdziemy. Gaśnica jest jak to w każdym kombajnie, prawda? I co? Zaraz tu go sobie omówimy. Odpalimy byczka. No. Od razu wam mówię tak. Tutaj będą już jeszcze dodane monitory. A więc tutaj jest tak pusto na razie. Chwileczkę, bo dzwoni do mnie mama. Nie wiem czemu, ale za chwilę. Już jestem, mama dzwoniła do mnie, czy dojechałem do domu, no bo byłem jeszcze u nich dzisiaj rano, ale dobra, mniejsza. Już przechodzimy do omówienia tutaj całego układu sterowania, może nie wszystko, no ale postaram się wam tutaj omówić jak najwięcej. No i co? Tutaj o monitorze, no to jest monitor Cebis, tutaj też z nowoczesnym tutaj interfejsem, no daje tutaj jakby kontrolę nad całą maszyną. No możemy sobie ustawić prędkość bębna mucącego na przykład, ustawienia sit, zużycie paliwa na przykład, no, monitorowanie wydajności można też tutaj na tym monitorze sobie ustawić, tego się prezentuje.
No i oczywiście tutaj też działa on dotykowo, ale nie tylko dotykowo, bo można go sobie też sterować z pokrętła z tamtej strony. No jak na przykład mamy brudne ręce, nie chcemy brudzić monitora, można sobie go z pokrętła, no ale wiadomo, łatwiej jest dotykowo. No. Oczywiście wbudowana jest w niego nawigacja, prawda? A więc to pozwala też na lepszy komfort pracy. A więc myślę, że to jest mega spoko. Przejdźmy może teraz jeszcze do joysticka. No co o joysticku? Kurde, no co ja wam mogę powiedzieć? No, joystick Commotion, nie wiem, jak to się wymawia, ale coś w tym stylu. No i co? I w jednej ręce no na przykład można sobie też regulować te przyciski, wszystko sobie można pod nie podpisać. Ale mamy tutaj trzy poziomy przycisków oczywiście. Tutaj możemy sterować światłami. Sterujemy headerem, sterujemy jazdą, przód, tył oczywiście. Rozładunek ziarna. Aktywujemy system wspomagania, autopilot czy nawet cruise pilot, bo ma też takie funkcje. Co jeszcze chciałbym wam powiedzieć? No tutaj już wróciłem. Była mała przerwa, ponieważ dzwonili do mnie do salonu, czy dotarł właśnie kombajn. Powiedziałem, że oczywiście jeszcze muszę się rozliczyć, oczywiście. Jutro jadę. Cena, może zostawię to na koniec filmu, albo nie. Zrobię to w Q&A, a więc niedługo zrobię ankietę na Insta, na TikToku może, a więc możecie się tam też udzielić i zadać mi jakieś pytania, to będę odpowiadał jak coś. No i tak. Co jeszcze chciałem powiedzieć o kabinie? No tutaj oczywiście mamy też przyciski, regulacja przedniej osi, podnoszenie. Tutaj mamy tempomat oczywiście. To już mówiłem o joysticku, o monitorze to nie wiem, czy cały dzień by mi starczyło do gadania. Oczywiście to wszystkie funkcje, zarządzanie całym układem, naprawdę całym układem maszyn można zarządzać. Tutaj oczywiście światła, radio, klima, co też daje nam tutaj dużo do No to jest taki komfort, tak? A więc naprawdę to akurat jest, myślę, mega fajna rzecz podczas gorących dni. No naprawdę, to jest akurat mega mocne. Co, klimę oczywiście trzeba nabijać, prawda? Co jeszcze z takich rzeczy tutaj ciekawych? No tutaj też mamy światła, jakieś światła awaryjne. Awarie nam się pokazują tutaj, możemy sobie kontrolować też zbiornik, a więc no co, tak się prezentuje Claas, no. Przejrzysta kabina, tak jak już wcześniej mówiłem, duży widok, kontrola headeru też nie tylko z joysticka można z tych przycisków, tak, z tych i można też z monitora, więc no to jest naprawdę regulacja. Tutaj jest zapalenie oczywiście, regulacja też tutaj można oczywiście kierownicy robić, siedzeń. No naprawdę kombajn bardzo wygodny, będzie to nasz główny kombajn na gospodarstwie. Będzie jeszcze jeden, ale to trzeba trochę poczekać, bo co za dużo to niezdrowo. A więc teraz może pójdziemy z zewnątrz, omówimy trochę ten kombajn, co się kryje w nim, prawda? A więc wiecie, to nie jest też tak, że tylko jest tutaj, prawda? Bo główną robotę to robi właśnie cały tył i cały środek tego kombajnu. No wiadomo, tutaj jest sterowanie tym całą maszyną, no ale myślę, że to jest jakiś też jakieś takie, nie mogę dobrać jakby <laughs> słowa do tego. Myślę, że to i to jakby się pokrywają, ale ważniejsze rzecz myślę, że to co jest w środku jednak. A więc już idziemy. Tak się prezentuje. I co? I co my tutaj mamy? A w ogóle, no to co się kryje może pod maską tego bydlaka? No to tutaj się silnik główny, tutaj mamy 408 koni mechanicznych, sześciocylindrowy, co nie? System Dynamic Cooling oczywiście w tym kombajnie jest zawarty, z odwracalnym wentylatorem, co też trzeba tutaj dodać.
Co? Tutaj bak paliwowy i za chwilę wracam. Już jestem. Musiałem sobie przypomnieć trochę na instrukcji, jak to mniej więcej wam to opowiedzieć, żeby nie zniszczyć jakiegoś głupiego błędu. No ale co? No ten system Dynamic Tronic, co? Mówili tutaj, że no, dba o temperaturę dla całej maszyny, silnika oczywiście. Oczyszcza też wlot powietrza, no kurzu, no i resztek tego skoszonego. No ale co? No co wam mogę jeszcze powiedzieć? No oczywiście wszystkiego nie wyłapię, tak? No zawsze coś tam kurz tam się pierdzieli, no bo to jest jednak, te żniwa nie trwają chwilę, co my mamy jeszcze tych hektarów i nie tylko będzie pracował z tym headerem, bo jeszcze dokupimy jeden z przystawką do kukurydzy, to on właśnie będzie sobie jeździć na tym. No i co? Co jeszcze wam mogę powiedzieć? No też tutaj, co mi się podoba w tym kombajnie, no że tu jest łatwy dostęp do wszystkiego. Możesz sobie otworzyć każdą burtę praktycznie. Łatwo masz dostęp. Tutaj na przykład mamy bak paliwowy, więc to też sobie można łatwo dojść. Filtry już są chyba z drugiej strony, tak mi się wydaje. Tutaj header, to zaraz też się wypowiem na temat headeru. Tak, filtry tu są z tej strony, są też pasy, punkty smarowania oczywiście. Tutaj w tej skrzynce, na której pisze 40, jest paliwo, jakby zapas na pole, można brać też paliwo. No i co jeszcze? Tak naprawdę no to jak coś ci się zepsuje, jedziesz na serwis, no nawet samemu tak naprawdę sobie łatwo wymienić, no oczywiście jak coś grubszego się popsuje, no to jedę na serwis oczywiście, ale jak coś takiego łatwego, no tak naprawdę no to nie ma większego problemu. Otwierasz burtę, masz wszystko wymienić naprawdę, prawda, więc to też nie ma jakiego większego problemu. I co jeszcze? Co jeszcze bym musiała powiedzieć? Rura na pewno też wygodna. No i co? Opony też myślę poradzą sobie. I co? Co tu jeszcze może wam powiedzieć? A, drabinka też fajnie jest to zaprojektowane.
Bo ona ma tutaj składana tak naprawdę. Na razie tak, bo jeszcze będę wchodził. Tutaj widzimy też cały dźwig tego headera tutaj, hydrauliczne pasy. On jest przygotowany, ten kombajn już do żniw, tylko jeszcze tam oleje chyba wlewać. No i oczywiście bak napełnić. I będzie gotowy, prawda? Tutaj jeszcze mamy taki nawigator jakby pola, on kontroluje też. No i co? Mieliśmy wybór headerów. Dzisiaj od 6 i 8 do nawet 11 metrów. No to postawiłem na 7,7 metra. Tutaj ten header się kryje. Tak. 7,7 metra headerek, a więc powinien sobie radzić z tymi polami. Myślę, że dobrze. No i co? No i chyba tyle, no. Mówiłem cały kombajn wam. Pokrótce, no nie dałoby się omówić go nawet środka, myślę, to by mi zajęło bardzo długo ten film, a więc co bym chciał wam powiedzieć? Dzięki za wszystkie aktywności na TikToku, na Instagramie, na YouTubie. Tak naprawdę to cieszę się, że mam już parę widzów, chcę się rozwijać i to właśnie dlatego robię te filmy, bo jakbym nie chciał, mógłbym nie nagrywać, ale to dla was i docencie to łapką, komentarzem jakimś miłym. No i co? Widzimy się w następnym filmie. Cześć!